Cześć wszystkim w pierwszym odcinku z gry Teeworlds. Tak, jest to pierwszy odcinek, będzie tego więcej. Więc zaczynajmy. Wszystko jest dobrze. Sprawdzę jeszcze tylko dźwięk, czy mogę chociaż trochę ściszyć. Nie. Jest już najciszej, ale dobra, to zmienię. Zagram sobie na jakimś serwerze. Tym. Okej. Lubię tę grę. Dobra, no, a przecież ja niebieski. Nie, dobrze jest, dobrze jest. Tam, tam, gin. O, teraz musimy pilnować tego. Pa, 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 pa. Nie, z tego nic nie będzie, choć powstanie. Z tego nic nie będzie. No, to. Jakąś broń bym sobie chętnie wziął. Tam jest, ale tam do ich nie będę szedł. Dobra. On ma naszą flagę! Zabić drania. Ha! Spoko. Po co ja to piszę? <laughs> Nie wiem. Tu, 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 tu. Dobra. Więc od tego meczu liczę czas. Tak przed skończeniem tej mapy to już zacznę kończyć. A i co ja zrobiłem? Bo nie chcę, żeby to było za długie. Te odcinki będą maksymalnie 15-minutowe. No nie chcę ich za długich. Żeby się szybko renderowało, żeby mógł je często przesyłać. Dobra, i teraz jak ja tam wejdę? O, nie wiem, czy słyszycie mojego kotka, który miauczy. Bo muszę mu otworzyć drzwi. Żartowałem, nie muszę, ale miauczy sobie. Słodziak. Puścia. Ginę. Ginę, ginę. Muszę przestać bić. Tu w ogóle dużo Polaków gra. Giń! Brrr. Co, Pusia? No co? Czekajcie chwilę, otworzę drzwi. Proszę bardzo.
Aha. Chciał mnie złapać. Kurczę. Tak. Dobra. Dobrze, gram. Jak zawsze! Ha, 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 ha. No i teraz nie. O, jestem na drugim miejscu, spoko. Ja, to jest ta mapa, to jest moja ulubiona, więc się nie zdziwcie, kiedy będę w nią często grać. <laughs> To się nazywa moc. Kto mnie zabił? A w ogóle tu się nazywam Krzysztof Ibisz, bo w ogóle nie wiedziałem, że ta gra mi się spodoba i nazwałem się jakoś bezsensownie. No, <laughs> ale pech! Ale by był fart, gdybym to wygrał. No złap się go! Patrzcie, spadnie, spadnie. No mówiłem. <laughs> One shot and kill by był. Ale nie był. Szkoda. Szkoda drania. A! Dobra, żyję. Ogarniam tą grę. Ja bardzo ją ogarniam, więc nie krzyczcie, że jej nie ogarniam, bo ja jej ogarniam. Ja mam teksty jak Krzysztof Ibisz, bo to mój ojciec. Giń! Jeszcze tego, jeszcze tego. Pff, nie wiedziałem, że mnie zabije. Dobra, F3. Tak, żeby fajnie było. Ja nie lubię lasera. Ale podobno jest mocny. Ale ciężko mi jakoś z niego trafić, jest taki niewygodny.
A! Patrzcie, jaki głupek! Jaki debil. No, przyciągnij go. Tak. No, kurczę, blade. Michał, patrz, i tak nie będą mnie widzieć, że mam flagę. Mam ryzykowny pomysł. Ale nie, bo później nie będę miał jak wrócić. Dobra, biegnę z tą flagą. Puh. Ha, zabiłem. A! Wiedzieli, że mam flagę. A! I co? Zaraz kończę. No. Aj. A! Już jestem na tym piątym miejscu. Fuck yes! Ale mu dałem speeda. No, jest! Dobra, więc na razie i cześć. Żegnam wszystkich do kolejnego odcinka. Nara.